Elo, elo, z tej strony Iglasty LEGO. I tak, tydzień temu minął rok kanału, więc mój kanał ma już rok i tydzień, ale pewnie pomyślicie, że przecież pierwszy film na moim kanale pojawił się 8 sierpnia, więc mój kanał jeszcze nie ma roku, tylko ma 10 miesięcy. No ale pierwszy film tak naprawdę pojawił się 12 czerwca, tylko że filmy od 12 czerwca do sierpnia zostały pousuwane, dlatego że tłumaczyłem to w takim jednym moim starym filmie, jak to było, gdzie mówiłem po prostu, że pousuwałem wszystkie filmy, bo straciłem filmy, bo straciłem chęci do YouTube, sorry za tą pomyłkę. Ale szybko też to wróciło, no bo te chęci, dlatego że tego samego dnia 8 sierpnia, kiedy to wszystko pousuwałem jeszcze, nagrałem film Klockowy Hulk z AliExpress i też go wtedy opublikowałem. A i od tego 8 sierpnia dalej też nagrywałem tak filmy regularnie. Aż w końcu po tych 10 miesiącach od 8 sierpnia dochodzimy do teraz, czyli do 19 czerwca. I ten rok kanału nie pojawia się dopiero teraz, dlatego że tydzień temu byłem w Kudowie Zdrój, no bo było tam też Boże Ciało i byłem po prostu w Kudowie Zdrój. I dlatego nie nagrałem też wtedy filmu z roku kanału. W ogóle też dzisiaj jest tort z okazji roku kanału. Pokażę wam go później. Więc mój kanał ma już rok i tydzień. Naprawdę dzięki wielkie za to, że jesteście ze mną. Znaczy nawet niektórzy widzowie są od tego 12 czerwca, ale dzięki też, że w ogóle oglądacie moje filmy. I chcę jeszcze podziękować jednej osobie, czyli Kapibari, czy mojemu koledze Kacprowi, który właśnie prowadzi kanał Kapibari. To on założył mi ten kanał, dlatego że wcześniej miałem po prostu konto na YouTube i nie wiedziałem, jak zrobić tak, żeby mieć kanał na YouTube i że wiecie, wystarczyło, że sobie wpiszesz na YouTubie Iglasty LEGO i od razu wyskakuje tobie mój kanał, a on zrobił właśnie tak, że po prostu założył mi kanał na YouTube, bo wcześniej miałem tylko po prostu konto. Więc dzięki Kapibari. I co, pokażę wam teraz ten tort z okazji pierwszych urodzin mojego kanału. Zobaczcie, jaki fajny tort z okazji pierwszych urodzin kanału. Jeśli mieszkacie gdzieś niedaleko, to wbijajcie do cukierni Hoffmann. Później powiem dalszą część o tym. Więc tort jest z cukierni Hoffmann, która znajduje się w Kobylnicy na ulicy Poznańskiej 137.
Naprawdę zapraszam was do tej cukierni, jak mieszkacie jakoś tak nie za daleko, bo są tam naprawdę świetne ciasta, torty. Polecam wam po prostu tą cukiernię, jakbyście kiedyś byli w Kobylnicy. Jeszcze powiem, że link do Facebooka Cukierni Hoffmann wrzucam w opisie. I co, na dzisiaj to tyle, cześć i pa!